Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. E, dzisiaj taki odcinek z małych zmian, e, z małych zmian, e, no ponieważ e, e, gdy chciałem, gdy chciałem, no po prostu gdy patrzyłem, e, czy ta samica i czy ta samica będą chciały do samca, e, no to niestety powtórzyły nam e, i zakociły się ósmego września, e, a więc jest tam pomiędzy tą chyba jakiś dobry tydzień różnicy od kiedy się zakociła. E, ogólnie całe stado tak sobie sprawdzałem. E, te, te samiczki, te starsze akurat nam nie chciały. E, no ale niestety ta samica do siebie dopuściła samca chyba cztery razy e, i ta trzy razy. E, na tą samicę tak ogólnie nie byłem pewien, e, bo właśnie zakacaliśmy ją, gdy ją zakacaliśmy, to tylko raz dopuściła samca, e, a teraz już trzy razy. No więc myślę, że już się zakociła, bo gdy sprawdzałem ją czwarty raz chyba, to już po prostu piszczała, gryzła samca i podwijała nogi. No więc dzisiaj taki odcineczek z, z, z opowieści, coś się pozmieniało. Zmieniło się też to, że, że ten klient, no tak to jest właśnie, że ten klient, który zamawiał samiczki, no to niestety zrezygnował. E, więc jeżeli ktoś by chciał, e, to, no to jest tak jak było, e, dwie samiczki i cztery samczyki. E, no więc zapraszam e, wszystkich bardzo serdecznie do, do kupna. Cena za sztukę czterdzieści złotych. E, już są większe, ładnie ważą chyba e, ponad półtorej kilograma. Już dawno nie, nie ważyłem, więc dokładnej wagi też wam nie podam. No więc tak jak mówiłem, jakby ktoś chciał, no to zapraszam do, do kupna ich. No i co? Myślę, że chyba nic innego się tu w hodowli u nas nie pozmieniało. E, tak jak było na razie, tak jest do tej pory. E, wszystkie króliki są, baranki też są. E, więc co, no na razie, na razie jest spokój. E, widziałem, że coś tam ta samica już zaczęła kopać. Tak jak widzicie, coś tam, coś tam nanosiła. No zobaczymy, co to będzie u niej z tym wykotem. No chciałem, żeby wszystkie tak naraz się okociły. No ale niestety nie dało rady. No ale dobrze, że chociaż te się pozakacały. Zobaczymy, jak to będzie z tymi. Będę je sprawdzał za jakiś tydzień. Czy znowu nie chcą. No to jakby już ta samica nie chciała, no to już bym się musiał zastanowić nad, nad sprzedażą, yy, nad sprzedażą lub nad jakimś zabiciem. No ale to mówię, mam nadzieję, że się już tym razem zakociła. No a tak powracając do całej hodowli, to jak widzicie, wszystkie tutaj fajne samiczki sobie siedzą, ładnie sobie rosną.
No dobra. No to co? Myślę, że na ten odcineczek będzie, będzie już to wszystko. E, jeżeli chcecie jakieś kolejne odcinki i na przykład macie jakieś nowe pomysły, e, to piszcie w komentarzach, ja z chęcią poczytam, e, rozpatrzę, co by tam mogło było się nagrać. E, a tym razem co? Myślę, że dobijacie do, jeżeli dobijacie do tych siedemdziesięciu łapeczek, e, no to oczywiście e, wlatuje jakiś nowy odcinek. No i jeśli mówię, jeżeli macie jakieś e, nowe pomysły na, na jakiś fajny odcineczek, no to piszcie tam niżej w komentarzach. A tymczasem co? Dzięki za obejrzenie, cześć!